Od tych drzwi i ma apartamenty. Tu dla dzieci, tu dla siebie.
No ja wiem, poczekałem.
Zwrócę Państwu uwagę na jedną rzecz. Jeżeli ktoś się interesuje, materiały były robione, produkowane w Polsce, to tu w tych ścianach można było znaleźć, bo ten budynek był spalony, zburzony, parę razy przerabiany. Na klatce schodowej Państwu pokażę, jak schody kiedyś wyglądało. I jak żeśmy tynki skuli, to po prostu miejscami odkrywaliśmy mury naturalne, pierwotne z cegły czerwonej. A w związku z tym wpadłem na pomysł i tutaj z inwestorem żeśmy porozmawiali, że pokażemy te ceglane elementy oryginalne i zrobimy z tego obrazy.
No, drugą sprawą, dlaczego jest dla mnie wyjątkowo, dlatego że całą de facto urodziłem się tutaj, całe życie do 25 roku życia tutaj mieszkałem w tej kamienicy, łącznie z licznymi sąsiadami i w całości, no jestem tak bardzo duchowo związany z tym miejscem i dlatego z takim zapałem dokonywałem tego remontu, nie patrząc na liczne kłopoty.
Każdy kiedyś marzył, żeby dobry chlebek robić. No.